Budynki uzyskały wszystkie pozwolenia na użytkowanie, czyli jesteśmy po sanepidzie, jesteśmy już po kontroli strażackiej. Właściwie inwestycja pięć minut przed ukończeniem. Jeszcze w tym roku skończymy trzy takie budynki.
Całość mieszkań tutaj oddawanych to jest ponad dwieście lokali mieszkalnych, z tego dosyć dużo również lokali użytkowych. trzynaście na początek plus osiemdziesiąt siedem w, tej, w tym etapie, czyli w pierwszych czterech kamienicach. Każda z kamienic została odremontowana w bardzo dobrym standardzie. Jak na współczesne czasy, no to jest jeden z najwyższych standardów, które możemy zaoferować mieszkańcom. Są również zielone podwórka.
Rewitalizacja w końcu w takim dużym wymiarze pokazuje, jaki ogromny potencjał tkwi w tej architekturze i strukturze zabytkowej, czyli dziewiętnastowiecznej. Ona wymaga wielu technicznych napraw, ale się okazuje, że ta przestrzeń ma bardzo ludzki wymiar i pod tym względem no, kładzie na łopatki współczesne tak zwane apartamentowce.